Ludźmi, popełniamy błędy i potrzebujemy ludzi dookoła nas, którzy nas właśnie, żebyśmy wzrastali, podpowiedzą nam coś.
Tak, bo to jest też takiej kultury, nawet pochwalenia, w ogóle podobało mi się, albo o, dzisiaj ksiądz, kurczę, pojechał, nie?
Tak. Tak. I tak też chodzę.
Albo to mi się w ogóle nie podobało i to mnie wierci i ja to mówię.
Mm. Tak.
Mam tak czasami nawet takie doświadczenie, że komuś się bardzo to nie podoba, po jakimś czasie mówi, a to było prawdziwe.
Mm. Tak.
Wiesz, że tak też może być, że w pierwszym wrażeniu ktoś cię opieprzy, wiesz, i trudno się z nim kłócić, bo no nie odwołasz tych słów, bo one masz doświadczenie, że tak, albo mówisz tak trochę za bardzo szorstko, nie?
Masz taką obronę ten, no. Mm. Tak.
Ja na przykład wolę bardzo łagodzić, nie?
Tak.
Tak jak tu kilka takich słów powiedziałeś, myślę sobie, no dobra, ja bym sobie jako ksiądz na to nie pozwolił, dlatego, że mam na uwadze osoby, które mają totalnie inaczej i mi od razu to powiedziały, tak?
Mm. <laughs> Aha. Tak.
Ale to wynika z mojego też jakby no doświadczenia i takiej wrażliwości, którą nabywam, bo byłem uczony cierpliwie przez te osoby, że kurczę, że przesadziłeś, że w tym zdaniem wyrzuciłeś nas poza, wiesz, bramę kościoła.
Tak. Mm. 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 Tak.
Za mocne to jest, tak? Ja to znoszę, to jest trudne, wiesz, bo to jest mierzenie się z tym, co trzeba powiedzieć, to trzeba się 6 razy zastanowić, niż chlapnąć, a jak się z gadułą, to w ogóle jest trudniej, nie?
Tak. Tak. Tak, to prawda. Mm. Tak. Ale w ogóle to jest też coś takiego, że wiesz, że ludzie w świecie często muszą się w swoich jakby opowiadaniu o tym, co przeżyli i tego, co jakby doświadczają, jakby hamować, żeby kogoś nie zranić i jakby sobie myślisz, że to są słowa, które ja wypowiadam, które ktoś potencjalnie tam może, wiesz, poczuć się tam, że nie wiem, źle osądzony i tak dalej.
Tak.
I sobie myślisz, że okej, to są słowa, które rzeczywiście ktoś może uznać, że to jest bardzo hiperbola czy coś, a to jest doświadczenie, które ktoś doświadczy. To jest coś takiego, że ja chodzę do zakrystii i często mówię o tym, jeżeli to jest krytyczne, często też mówię, że bardzo podobało mi się kazanie i na przykład mówię, że na przykład mega mnie to dotknęło i to fajnie, że to wybrzmiało dzisiaj z ambony i tak dalej, że staram się, żeby to było takie zbalansowane, żeby mam mniejszą motywację, w sensie taką, jak nie mam takich silnych emocji, po prostu podobało mi się kazanie, żeby tam iść i tego, ale staram się rzeczywiście to robić.
Mhm. Mhm. Tak.
Ale myślę, że naprawdę musimy pamiętać o tym, że jest tyle historii w Kościele i tyle ludzi, że naprawdę chrześcijanie nie powinni być znani z tego, że z urazy, z tego, że tak bardzo łatwo jest ich obrazić, nie?
Mhm.
Że po prostu trzeba bardzo tak dobrych słów użyć, takich właściwych.
Tak. No to jest takie małstkowe, skąpe.
No i po prostu, że jakby musimy mieć, jeżeli decydujemy się na życie z ludźmi, na po prostu chrześcijaństwo, to musimy się liczyć z tym, że spotkamy ludzi, spotkamy wariatów, spotkamy ludzi, którzy trzeba też wiedzieć, od kogo opinię brać i jakby jeżeli nie musimy każdą negatywną opinię na nasz temat się na przykład przyjmować, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Żeby mieć pewność, że mamy jakichś dobrych doradców w naszym życiu, którzy nie tylko nam schlebiają, ale też potrafią nam powiedzieć coś, co spowoduje, że wzrośniemy, nie?
Tak.
I że myślę, że tak samo w Kościele no nie powinniśmy być tacy szybcy do urazy.
Do tego też, żeby tak bardzo brać do siebie i tak się bardzo obruszać i obracać napięcie i że o, takich świeckich tutaj dziewczyn to my nie będziemy słuchać, że może jest w tym coś takiego, co może spowodować, że wzrosnę. Ja też często usłyszałam wiele ciekawych rzeczy od księży, które spowodowało, że wzrosłam, więc myślę, że wymiana darów może postępować.
To chyba wystarczy, co?
Dziękuję bardzo.
Bardzo ładna puenta. Pozdrawiamy serdecznie i my tu dalej będziemy sobie pić kawę.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Dzięki.
W ogóle zostawiam otwarte okna w aucie, wiesz?
Nie szkodzi, tam.
Żeby się tego, ale wierzę w uczciwość księży, że nie włamują się do samochodu.
Przestań.
Chociaż... <laughs>
Daj spokój.
Ale zostawiam, że...
Jakbyś... To seminaryjne podwórko.
No właśnie tak pomyślałam w zaufaniu właśnie, że nic mi tu nie grozi, jak to w kościele. Mamo, widać.
Ładne hasło powiedziałeś teraz.
Które?
Nic mi nie grozi, bo to w kościele.
No tak.
Ale ładne.
Ale jest to trochę...
To było bardzo ładne.
Tak.
Tak.